Co jest w pudełku? Kabel zasilający do tej tarczy, dwie naklejki, zaraz pokażę, o co chodzi. Tu mamy rzutki. Co dostajecie po wyjęciu z opakowania? Czyli tak, dostajecie cztery kołki plus wkręty do tego, żeby zamocować tablicę. No, jeżeli chcecie ją zamontować w, w sensie ten uchwyt na ścianę albo jakiekolwiek inne miejsce. Mamy trzydzieści dwie sztuki grotów, które można wymienić. Mamy te dwa dodatkowe groty i mamy sześć sztuk kompletnych rzutek. Jedna rzutka to jest trzynaście, jak widzicie, gram. Więc to wszystko dostajemy w komplecie razem z tarczą. Tu jest taka naklejka, no, którą można sobie gdzieś tam na dywanie nalepić albo w miejscu, gdzie to powinno być, i wskazuje, gdzie jest ta linia, z którego miejsca się rzuca. A szczerze mówiąc, to słabe wykonanie, w sensie za dużo tu się dzieje. Dobra, mamy instrukcję oryginalną w języku niemieckim i dołączona, wydrukowana wersja polska, taka bardzo skrócona. Dobra, samo urządzenie wygląda w ten sposób, czyli mamy tutaj samą tarczę, tu jest głośnik, tu jest takie menu, ale ja będę głównie używał tego z aplikacją, więc właśnie po to kupiłem, żeby używać tego z aplikacją. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda. Dobra. Będę to montował w garażu, w sensie na bramie, więc dlatego już tu już przyniosłem. Coś tam lata, no chodzi o te elementy. Trochę się ruszałem, ale one powinny też raczej się ruszać, żeby właśnie te strzałki miały <clears throat> szansę wpaść. Dobra, no i z tyłu tu mamy takie haki, które można, w sensie uchwyty, uchwyty na haki, które można po prostu wykorzystać. To jak widać jest plomby gwarancyjne. Tu jest jeszcze jakiś tam opis dodatkowy, doklejone po prostu rzeczy po polskiej stronie. No i mamy tutaj ten taki O, uchwyt, który montujemy sobie na ścianie, no albo w moim przypadku w garażu, i po to te naklejki są właśnie, żeby je tutaj po prostu o, w ten sposób ponaklejać. Innymi słowy, można już sobie spasować na ścianie. Pewnie by utrzymały, bo to nie jest aż takie ciężkie, ale chodzi o to, żeby utrzymać po prostu te, <clears throat> ten, ten kawałek plastiku na, no, w miejscu, w którym będziecie po prostu to rozwiercać. No i potem wystarczy tutaj zrobić kilka dziurek, jeżeli oczywiście zamierzacie to na stałe zawiesić na takim uchwycie, czyli to jest fajne, bo można zawsze taką tarczę ściągnąć i właśnie to jest, to jest właśnie to, co mi potrzeba. Tak widzicie, będzie można zmienić lekko kąt, więc nawet jak będzie lekko ta tablica no, krzywo wisiała, aczkolwiek użyję tutaj wszystkich swoich umiejętności, żeby to dobrze powiesić, no to można zawsze minimalnie, jak widzicie, tą tarczę inaczej włożyć na kółeczko tutaj, w sensie na ten oto uchwyt i będzie ok. Tu jak widzicie mamy dokładnie miejsce, gdzie jest środek, który powinien, czyli do tego miejsca powinno być według tej instrukcji, nie wiem, czy to w tej polskiej też jest, też jest, czyli ten sto siedemdziesiąt trzy centymetry do tego miejsca od podłogi, no i dwieście trzydzieści siedem centymetrów, tak jak tutaj jest również doklejone od tarczy po linii prostej po podłodze. Dobra, montujemy to wszystko, no i zobaczymy po prostu co i jak. Samo wykonanie, e, szczerze mówiąc nie, nie wiedziałem, czego się spodziewać, tak? To znaczy nie czułem tutaj, że będzie to jakoś tam, nie wiem, z metalu, nie wiem, czegokolwiek, co e, byłoby też ciężkie. Wydaje mi się, że wszystko wygląda ok. Tu jeszcze jest możliwość, ale zobaczymy. Coś mi się nie chce to otworzyć. Spróbujmy. O, jest. Ok, czyli możecie, jak widzicie, też spokojnie działać na bateriach. Czyli tu są jakie duże paluszki. Duże paluszki. O, brakło mi jednego. Ok, mamy. Czyli innymi słowy, nie musicie tego y, podłączyć tutaj do, do zasilania stałego, bo jest taka możliwość. To zasilanie jest tutaj możliwe do wpięcia na U S B C. No i tu mamy przycisk włączający.
No trochę się czuję, jakbym był na automatach w latach, nie wiem, trzydzieści lat wstecz. Ta melodyjka zachęcająca. No i tutaj możecie oczywiście manewrować tymi to przyciskami, wybierając odpowiednie opcje, ale ja nie będę w ogóle bawił się, tylko od razu mam zainstalowaną aplikację i z niej będę korzystał. Ale fajnie, że jest opcja bateryjna, bo nie trzeba się rzeczywiście wtedy męczyć z tym, żeby tutaj jakoś w jakiś tam sposób szukać prądu, więc to mi się podoba. Dobra, montujemy. Po zamontowaniu tablicy spokojnie możecie sobie regulować tutaj uchwyt, bo zobaczcie, działa to w ten sposób, że ta tablica jest na takim oto uchwycie, więc jak ją sobie założycie, to potem możecie sobie regulować po prostu ten kąt, jeżeli wam coś tam nie pasuje, więc można spokojnie wyrównać do zera. Możecie też użyć telefonu. W telefonie są takie aplikacje, które przyłożycie i też będą służyć jako poziomica. Ok, jak to wygląda w moim przypadku? Jak widzicie, mamy tarczę. Tarcza jest powieszona na drzwiach od garażu. Tu mamy styropian, więc generalnie czasami te rzutki wbiją się tutaj tą ścianę i jest mniejsze prawdopodobieństwo uszkodzenia tych e, oto rzutek. Mam tutaj trzy światła, które generalnie kierują prosto na tą tarczę, ale tak, żeby jak najmniej oświetlała tutaj tą dolną część, bo tutaj rzutnik, jak widzicie, rzuca e, obraz z aplikacji do właśnie do obsługi tych rzutek. Nie będę jakby omawiał samej aplikacji, bo sami możecie sobie ściągnąć tą aplikację i samemu sobie zobaczyć, jakie tam są gry, jakie są tryby, ale naprawdę fajna opcja. No i teraz jak to działa, jak widzicie, no po prostu mamy samą tarczę. Możecie oczywiście tutaj wszystkie rzeczy ustawiać, ale nie polecam, bo stracicie na to mnóstwo czasu. Lepiej po prostu raz zainstalować aplikację i bezprzewodowo przez Bluetooth obsługujecie tą oto urządzenie. Tu jest włącznik, można też bezpośrednio wpiąć do e, źródła zasilania, a na razie póki co są baterie. Dobra, no i teraz zobaczcie, jak to wygląda u mnie. Mam tam trzy światełka, mam światełka, które kierują tutaj na panel związany o, z rzutkami, można powiedzieć. No i mam laser, który też pokazuje dokładnie cztery trzydzieści siedem od tarczy. Wysokość jest również idealnie dopasowana do tej, którą, że tak powiem, wymaga gra w darty. No i co? Tutaj mam aplikację i na aplikacji mogę sobie wybierać. Mogę oczywiście używać głośnika, który jest w telefonie, ale mogę też użyć głośnika, który jest chociażby w tym oto rzutniku, albo ewentualnie nawet podpiąć jakieś zewnętrzne głośniki. Nie ma z tym żadnego problemu.
Gra jest bardzo przyjemna, naprawdę powiem Wam, że robi to robotę. No rzutki nie są jakoś wysokiej jakości, tak bym przynajmniej powiedział, bo nie ma tutaj tych gumowych ringów. Czasami się coś tam odkręci, nie są też jakoś mocno wytrzymałe. Po chyba czterech rzutach uszkodziłem tutaj tą część. No nie będę się wypowiadał fachowo o tej, o tym, jak tu się nazywają te części, bo jakby jestem amatorem w tej grze, a kupiłem go, w sensie ten zestaw, tylko i wyłącznie rozrywkowo, więc to pewnie widać. Nie mam zbyt dużego doświadczenia, ale myślę, że no właśnie, no jak to się mówi, praktyka czyni mistrza. Tu wyciągamy, trzymając po prostu za samą tarczę. Można tu nacisnąć, albo można uczy, używać również aplikacji, więc innymi słowy możecie wykonać trzech szybkich rzutów. Zobaczcie. Tak, no i możecie też ewentualnie tutaj po wyjęciu nacisnąć ten guzik i też będzie to działać. Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się. Cześć. Ok, tak wygląda panel główny po podłączeniu się do aplikacji. I teraz tak, mamy tutaj na samym dole, jak widzicie, różne tryby gier. Możemy wybrać, jaka to ma być gra, ilu ma być playerów. Potem po wyborze playerów możemy wybrać albo zdefiniowanych sobie tutaj graczy, albo generalnie możemy wybrać robota. I tutaj możemy jakby określić, na jakim on jest poziomie, mniej więcej ile zdobywa średnio punktów. No po to, żeby nie grać po prostu samemu ze sobą. Zawsze to jest jakaś po prostu alternatywa. Możemy tutaj w opcjach dodatkowo jeszcze wybrać pozostałe gdzieś tam no, ustawienia. Dobra, tu jeżeli chodzi o krykiet, podobna sytuacja, praktyka, nic innego jak różnego typu inne gry, które są gdzieś tam w jakiś tam sposób zawężone co do tego, co powinno być. Mówię, nie będę ich wszystkich omawiał, możecie sobie sami ściągnąć tę aplikację i zobaczyć. Jest opcja party, dokładnie ta sama sytuacja. Jest opcja meczów, czyli nie wiem, dwa, trzy, dwie, trzy, czy takie rozgrywki. No i mamy też wersję online, czyli możecie dołączyć po prostu do graczy online i sobie poszukać po prostu kogoś, kto jest mniej więcej na waszym poziomie i w ten sposób po prostu sobie z nim rozegrać taką partyjkę. W opcjach tutaj, jeżeli chodzi o sam profil, możecie sobie każdy z profilów użytkowników, których stworzycie, no, obejrzeć, zobaczyć, możecie wyedytować, dodać zdjęcie, dodać zdjęcie w tle. Tu mamy statystyki, czyli to są moje statystyki z ostatnich tam powiedzmy kilku gier. Oczywiście no nie jestem mistrzem z tego, co widzicie, ale tak jak mówię, dla mnie to jest tylko i wyłącznie kwestia rozrywki. Tu mamy gry, czyli w jakie gry grałem i jakie mam statystyki. Mamy też odznaki, które uzyskałem w momencie, kiedy przejdę po prostu jakieś tam stopnie, które są zdefiniowane w grze. Mamy też rankingi, czyli możemy zobaczyć, kto w ostatnim miesiącu lub trzech miesiącach ma najlepsze wyniki. Więc to też jest bardzo fajne. Można się gdzieś tam porównywać z innymi użytkownikami, jak widzicie.
No i co? Mamy też opcję znajomych. Jeżeli dodacie kogoś do znajomych, to po prostu możecie z nim grać online. No zobaczcie, klikamy w tą osobę tutaj na samej górze. Widzicie, mamy przycisk dodaj do znajomych. No i w ten sposób dodaje się użytkownika do opcji znajomych. No i tutaj mamy jeszcze ostatnią rzecz, czyli funkcję i ustawienia. W ustawieniach, jak widzicie, jakieś tu podstawowe rzeczy, czyli jaka tablica jest podłączona, kiedy została podłączona, podłączona widzicie, widzicie dwudziestego ósmego sierpnia. System, tu mamy opcję no po prostu innych języków i to właściwie wszystko. Tu można jeszcze wyłączyć tą muzykę i dźwięk, jeżeli kogoś to irytuje. Nie można wybrać, że tak powiem, tutaj też powiedzmy tej, tych dźwięków jeszcze w, w opcji Shop. Tu możecie właśnie kilka rzeczy pozmieniać, czyli po pierwsze możecie sobie tło zamienić. Często są to darmowe, często są to rzeczy płatne, jakieś animacje dotyczące właśnie, nie wiem, tego, że trafiliście w samo oko. Możecie też tutaj, oj, przepraszam, możecie też wybrać hit effect, możecie wybrać mm, kolejne rzeczy, czyli powiedzmy o, jakieś ikonki i tak dalej. Nie ma, tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj możliwości wyboru dźwięków, co uważam, że i muzyki, co uważam, że mogłoby być, ale muzykę zawsze możecie puścić sobie, jaką tam chcecie. To tyle, jeżeli chodzi o samą aplikację.
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!